Na co zarobi Messi w godzinę i jak wiele piłkarz Inter Miami może sobie kupić? Jeszcze na początku chciałbym Cię prosić o strzelenie subika na kanale i zostawienie łapy w górę, by pomóc nam w rozwoju kanału. Z góry dziękujemy. Dziś pokrótce omówimy sobie zarobki Messiego w nowym klubie. Od wielu lat Leo Messi uważany jest za jednego z dwóch najlepszych piłkarzy na świecie. Wiąże się to oczywiście również z ogromnymi pieniędzmi, jakie Argentyńczyk zarabiał zarówno podczas gry w F C Barcelonie oraz P S G, jak i tymi, które będzie inkasował grając w barwach Interu Miami. Wysoka pensja, którą pobierał Messi, była jedną z przyczyn jego odejścia z Barcelony. Przechodząc do Interu Miami, Argentyńczyk będzie zarabiał więcej niż do tej pory w P S G. Leo Messi w trakcie swojego pobytu w Paryżu nie mógł liczyć na taki kontrakt, jaki miał w Barcelonie. Jego zarobki były zdecydowanie niższe, za sezon gry otrzymywał około czterdzieści milionów dolarów, wliczając w to wszelkie bonusy. Jest to wciąż znacznie większa pensja niż Roberta Lewandowskiego w Barcelonie. Według doniesień medialnych Leo Messi miał na sobie niezwykłą, lukratywną ofertę z arabskiego klubu. Gdy przenosiny do M L S były niemal przesądzone, to klub z Arabii Saudyjskiej zaoferował aż pięćset milionów euro za sezon gry, przygotowując trzyletnią umowę. Mimo to Leo Messi decydował się na reprezentowanie Interu Miami. W klubie Dawida Beckhama może liczyć na zarobki opiewające na około czterdzieści trzy miliony funtów za sezon grania. W związku z tym, że Argentyńczyk jest osobą rozpoznawalną na całym świecie, pełni on również rolę ambasadora wielu marek. Messi związany jest umową między innymi z Adidasem czy też Pepsi. Jak zostało już wspomniane powyżej, Argentyńczyk z tytułu kontraktów reklamowych zarobił w przeciągu ostatniego roku ponad trzydzieści milionów dolarów. Wiele wskazuje na to, że jego zarobki w tym obszarze mogą w najbliższym czasie wzrosnąć. Po przejściu do Inter Miami Leo Messi zarabiać ma około czterdzieści trzy miliony funtów rocznie. Przeliczając to na złotówki według aktualnego kursu funta wynoszącego pięć dwadzieścia, możemy policzyć, że w trakcie swojej przygody we Stanach Zjednoczonych Messi będzie zarabiał dwieście dwadzieścia trzy przecinek sześć miliona złotych rocznie, za co może kupić absolutnie wszystko. Około osiemnaście przecinek sześć miliona złotych miesięcznie i aż cztery przecinek cztery miliona złotych tygodniowo. Jeżeli mówimy o zarobku dziennym, jest to sześćset trzydzieści tysięcy złotych. Pokrótce można powiedzieć, że Messi za dzień pracy może kupić ładne mieszkanko w Szczecinie lub Białymstoku. Jeżeli chodzi o wypłatę za godzinę, jest to dwadzieścia sześć tysięcy złotych, co oznacza, że za godzinę pracy Messiego stać na klasy średniej auto, na all inclusive wakacje na Bali trwające około dziesięć dni. Przypominam, że to stawka za godzinę. Co ciekawe, Messi może kupić około cztery tysiące trzysta trzydzieści trzy paczki lejsów lub pięćdziesiąt dwie trampoliny.
Zarabiać on będzie czterysta czterdzieści złotych na minutę i siedem złotych na sekundę. Te zarobki są przeolbrzymie, ale wiadomo, gra na takim poziomie już coś musi pokazywać. Jeżeli takie filmy Ci się podobają, możesz zostawić łapkę w górę i napisać, jakiego piłkarza byś zobaczył następnego. My Wam życzymy miłego dzionka, trzymajcie się, siemano.